Ponad stu sześćdziesięciu najmłodszych mieszkańców gminy Żarów zostało obdarowanych świątecznymi prezentami. A wszystko dzięki pomocnikom Świętego Mikołaja, których w ramach akcji Drogowskaz dla Świętego Mikołaja znalazł Żarowski Ośrodek Pomocy Społecznej. Świętego Mikołaja udało się znaleźć w Żarowskim Urzędzie Miejskim, wśród radnych Rady Miejskiej, Gimnazjum imienia Jana Pawła drugiego, Ośrodku Pomocy Społecznej, Bibliotece, Gminnym Centrum Kultury i Sportu, Szkole Podstawowej w Żarowie, Mrowinach, Zastrużu, Imbramowicach, Bajkowym Przedszkolu, Komisariacie Policji, firmie Daicel Safety System Europe, firmie Nowa, Piekarnia Jutrzenka, Kazimierz Kozłowski. Ale to nie wszystko. Dzielnie szukali Mikołaja również mieszkańcy gminy Żarów i udało się. W sumie Święty Mikołaj obdarował sto sześćdziesiąt osiem dzieci od pierwszego do piętnastego roku życia.
To powiedzcie, co ja mogę jeść zamiast frytek?
Owoce i, i warzywa.
O, warzywa to lubię. A jakie znacie warzywa?
Ogórek, marchewka, banan.
Paczki zostały rozdane w czwartek, trzeciego grudnia, w żarowskiej sali widowiskowo-sportowej. Tego dnia dziecięce marzenia spełniał również burmistrz Leszek Michalak.
Życzę Wam, żeby prezenty Was zachwyciły, żeby spełniły Wasze marzenia i żebyście dzisiaj przez całe popołudnie się świetnie bawili.
Ośrodek Pomocy Społecznej składa serdeczne podziękowania wszystkim pomocnikom Świętego Mikołaja.